Szanowni Państwo, przyszedł piękny czas, byśmy przedstawili Państwu naszych tarnobrzeskich Prawa i Sprawiedliwości kandydatów do Rady Miasta Tarnobrzega. Zaczniemy od okręgu pierwszego, a więc okręgu, który generalnie dotyczy osiedla Serbinów, część osiedla Piastów. Zapraszamy pana Rolanda Rudnickiego,
Panią Barbarę Kłeczek,
pana Aleksandra Jasłowskiego,
pana Kamila Kalinkę,
panią Helenę Bożek,
pana Cezarego Jakubika,
panią Annę Karaś,
pana Mariusza Cibę,
pana Dariusza Szwandroka,
pani, pana Stanisława Hetnara
pana Sylwestra Szczepockiego.
i pana Przemysława Leończyka.
Zapraszamy. Pan Roland Rudnicki, czterdzieści jeden lat, żonaty, dwoje dzieci, lekarz medycyny zatrudniony w Wojewódzkim Szpitalu w Tarnobrzegu w oddziale kardiologii. Wiceprzewodniczący Rady Miasta ostatniej kadencji, na stałe związany z Tarnobrzegiem.
Pani Barbara Kłeczek, trzydzieści osiem lat, matka dwóch nastoletnich córek, magister ekonomii pracujący w Tarnobrzeskim Liceum Ogólnokształcącym. Pełniąc funkcję radnej Rady Miasta przez okres minionych czterech lat, zdobyła doświadczenie samorządowej pracy dla dobra mieszkańców naszego miasta. Pani Barbara Kłeczek.
Pan Aleksander Jasłowski, żonaty, dwoje dzieci, prawnik, aplikant Okręgowej Izby Radców Prawnych w Kielcach, członek Społecznej Rady Wojewódzkiego Szpitala w Tarnobrzegu oraz stowarzyszeń działających na rzecz krzewienia kultury wśród dzieci i młodzieży. Pan Aleksander Jasłowski.
Pan Kamil Kalinka, tarnobrzeżanin z pochodzenia, ma dwadzieścia siedem lat i jest żonaty. Jest doktorantem politologii Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Samorządowiec specjalizujący się w tematyce funduszy europejskich. Cechuje go młode, kompetentne spojrzenie na sprawy miasta i jego mieszkańców. Warto mu zaufać. Pan Kamil Kalinka.
Pani Helena Bożek, bezpartyjna, niezależna, absolwentka Uniwersytetu Jagiellońskiego, pedagog i wychowawca, nauczyciel dyplomowany z dwudziestopięcioletnim stażem, wicedyrektor w Szkole Podstawowej numer dziesięć w Tarnobrzegu, współautorka podręcznika Słoneczna Szkoła, mężatka, dwie córki. Pani Helena Bożek.
Pan Cezary Jakubik ma pięćdziesiąt trzy lata, jest kierownikiem warsztatów terapii zajęciowej. Jako radny chce zabiegać o to, by w Tarnobrzegu zaspokojone były potrzeby osób niepełnosprawnych w zakresie nauki, pracy i korzystania z przestrzeni publicznej. Pan Cezary Jakubik.
Pani Anna Karaś, lat pięćdziesiąt trzy, pielęgniarka, koordynująca na oddziale dziennym chemioterapii szpitala w Tarnobrzegu. Wolontariusz hospicjum Ojca Pio. Współpracuje ze Stowarzyszeniem Amazonek. Sprawy dotyczące ludzi chorych są jej szczególnie bliskie. Pani Anna Karaś.
Pan Mariusz Ciba ma trzydzieści pięć lat, jest żonaty, jest absolwentem Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. Specjalista do spraw transportu i rozliczeń w Przedsiębiorstwie Miejskiej Komunikacji Samochodowej w Tarnobrzegu. Członek Prawa i Sprawiedliwości, drugą kadencję wiceprzewodniczący zarządu Osiedla Serbinów w Tarnobrzegu. Pan Mariusz Ciba.
Pan Stanisław Hetnar, lat pięćdziesiąt dziewięć. Był pracownikiem Polskich Kolei Państwowych, był maszynistą, a więc woził nas do domu i do pracy. Ma pięcioro dorosłych dzieci, lubi działać społecznie i wierzy w to, że może zrobić dużo dla miasta i mieszkańców Tarnobrzega. Pan Stanisław Hetnar.
Pan Sylwester Szczepocki ma trzydzieści jeden lat, wykształcenie wyższe, absolwent Wydziału Prawa Uniwersytetu Rzeszowskiego, członek zarządu Osiedla Serbinów, żonaty, jedno dziecko. Pan Sylwester Szczepocki.
Z naszych list startują jeszcze pan Dariusz Szwandrok i pan Przemysław Leończyk.
Dziękujemy Państwu bardzo. Brawa, proszę Państwa. Okręg numer jeden.